W toruńskich szkołach trwają intensywne prace remontowe. W większości są one finansowane ze środków własnych oraz gminy. Jedna ze szkół podstawowych otrzymała jednak wyjątkowy prezent. W ramach wolontariatu pracowniczego firma Budlex wyremontowała w szkole podstawowej numer dwadzieścia trzy świetlicę dla najmłodszych.
W ramach przedsięwzięcia, do którego bezpłatnie zaangażowali się sami pracownicy, nowy wygląd zyskała sala zabaw dla najmłodszych. Pomalowano już sufit, ściany, parapety, na podłodze pojawi się jeszcze nowa wykładzina.
Jest to dla nas zaskoczenie, że właściwie nie musimy się martwić o żaden element, bo wszystkie części pomieszczenia zostaną doposażone, będzie, są zrobione ściany, sufity, będzie wykładzina. Dzieci będą miały piękną, kolorową salę do zabaw i na pewno to bardzo podniesie promocję i jakość naszej szkoły.
Wolontariat pracowniczy to jeden z elementów strategii firmy dotyczącej społecznej odpowiedzialności biznesu. Dzięki takiej formie pomocy możliwa jest integracja pracowników różnych działów wokół jednego celu, podniesienie motywacji, zaangażowania, a także możliwość odreagowania stresów związanych z pracą zawodową.
My jako spółka, jako pracownicy otrzymujemy niesamowitą wartość, czyli pewną integrację między sobą, poznajemy siebie w zupełnie innych sytuacjach, dzielimy się czymś, co możemy komuś przekazać, dzielimy się naszą pracą, naszą wiedzą, naszym doświadczeniem, a ta druga strona cieszy się, bo reagujemy na potrzeby, których jest zwykle bardzo dużo.
Pomysł, aby wyremontować tę salę, zgłosił jeden z pracowników. Do tej pory firma Budlex w ramach wolontariatu pracowniczego wyremontowała już kilka pomieszczeń w szkołach w Toruniu oraz Bydgoszczy.